Masz kuchenkę na gaz butlowy, czyli propan-butan? Zostań ze mną. W naszym sklepie na Allegro akcesoria gaz mamy takie specjalne reduktory z zaworem bezpieczeństwa i bezpiecznikiem termicznym. Ten zawór bezpieczeństwa odcina przepływ gazu w przypadku awarii węża, przecięcia, przegryzienia przez gryzonie lub jakiejś awarii na kuchence, na palnikach, gdzie występuje ten nadmierny wypływ gazu. Dodatkowo ten bezpiecznik termiczny zapobiega przed eksplozją w przypadku pożaru. Automatycznie zamyka przepływ gazu z butli, gdy temperatura osiągnie dziewięćdziesiąt dwa do stu stopni Celsjusza. Złączka ze specjalnego stopu metalu roztopi się i zamyka zawór. Reduktor ze względu na solidną stalową konstrukcję pozostaje zamknięty aż do dziewięciuset dwudziestu pięciu stopni Celsjusza. Serdecznie polecamy, mamy na kanale testy tego reduktora, gdzie przecinamy węża i automatycznie palniki się gaszą. Dodatkowo roztapiamy tą złączkę i polecamy.